Młodzież Tworzy Musical to projekt, który od lat skupia legnicką młodzież wokół jednej idei – stworzenia musicalu. Pomysł wydaje się nierealny, a jednak każdego roku młode pokolenie legniczan przekonuje nas, że jest inaczej. Udało im się to zrobić również w czwartkowy wieczór, kiedy to na scenie Gadzickiego w Teatrze Modrzejewskiej odbyła się premiera najnowszego musicalu zatytułowanego Brama. Co o spektaklu mogliśmy usłyszeć od widzów?
Było cudowne i wspaniale, że taka nasza młodzież legnicka tak cudownie potrafi zrobić tak piękną rzecz.
Mi się podobał, naprawdę super.
Fantastyczne, że tacy młodzi ludzie potrafią zrobić taką piękną rzecz. Piękny spektakl.
Generalnie cała sztuka wizualna zrobiła na mnie niesamowite wrażenie.
Tegoroczny musical poświęcony był życiu jednego z najwybitniejszych polskich poetów, Janowi Kochanowskiemu. Wydawać by się mogło, że postać XVI-wiecznego twórcy może nie wzbudzać zainteresowania wśród młodych ludzi, na scenie pokazali jednak co innego. Zatem dlaczego Kochanowski?
Bo dużo osób o nim zapomniało, a ja po prostu jakoś na nowo odkryłem jego twórczość w niedawnym czasie i postanowiłem pokazać, że można mówić o rzeczach trudnych w zupełnie inny sposób. Czyli można ten staropolski język przełożyć na język współczesny, taki, który każdy widz zrozumie.
A jakie są wrażenia młodych twórców?
Jak wrażenia? Świetnie, no wrażenia cudowne. Jestem pełen euforii, pełen radości, pełen jakichś pozytywnych emocji. No, wszyscy się cieszymy, nie wiem, co się <laughs> dzieje właśnie teraz.
No jest super. Wyszło, można powiedzieć, dobrze. Ja ze swojej strony nie mam nikomu nic do zarzucenia i jestem dumny z tego, co zrobiliśmy.
Jestem bardzo spełniony. To, co chciałem, żeby było zrobione, to, co chciałem, żeby wyglądało tak, jak powinno wyglądać, jak ja sobie to wymarzyłem, tak zostało to zrobione, więc bardzo dziękuję moim kolegom, koleżankom.
Wyszło nam lepiej niż na próbie generalnej, także czyli tak jak zwykle, ale wydaje mi się, że naprawdę reakcje ludzi, to, że ludzie tutaj byli, to ogromnie zmieniło, to zawsze zmienia ogromnie to, jak oni grają, ale dzisiaj po prostu dali z siebie nawet nie 100, nawet nie 200, ale po prostu 1000%.
Musical to orkiestra, to piosenki, to gra aktorska, a także taniec i tego tańca nie zabrakło również na scenie Gadzickiego.
Jestem bardzo dumna z mojej grupy, z sekcji tanecznej. Naprawdę bardzo, bardzo zdolna, zdolna młodzież i powinni tańczyć.
Jak widać, dobry nastrój po premierze dopisywał zarówno widzom, jak i artystom. Młodzież Tworzy Musical zagra i zaśpiewa w Modrzejewskiej jeszcze 5 razy. Nam pozostaje tylko śledzić ich kariery.